No i tak. Nie ma internetu. Niby jest jakieś free Wi-Fi, ale ono nie działa zbyt dobrze. Wiadomość wysłałem do Aliego. Mamy się tu spotkać. Ciekawe, czy on tu dotrze w ogóle. Wysłałem mu, że tutaj pod Rossmannem jestem. On ma dojechać. Ogółem jaja są niezłe. Powiem wam. Kurde to. <laughs> Teraz <laughs> w Budapeszcie jestem. Ale jest numer, naprawdę. A kiedyś w tak małym mieście siedziałem. I nie rozumiałem, czemu tam jest tak źle. Pokażę trochę tutaj, jak to wygląda. A teraz proszę, jeżdżę sobie po świecie. Prawda, śpię w krzakach okazyjnie, aby odciążyć portfel. Ale i tak jest zajebiście. Warto. Nawet na stacji gdzieś się przespać. Poza tym autostop to jest bardzo dobra oszczędność kasy, bo przejazd z Pragi do Budapesztu kosztowałby mnie około 140-150 zł. Za to już są trzy noclegi w dobrym hostelu. Także myślę, że warto jedną noc w krzakach zrobić, co też jest darmowym noclegiem. No i cóż. Gdzie jest ten Ali? Muhammad Ali, ten słynny bokser. <laughs> W Budapeszcie. Ale jaja. Kurde, nagram coś jeszcze. Ale nie chcę na siłę też, żeby to wyszło, że jakieś paplaniny czy coś, ale jestem tak podjarany, ludzie. Ludzie, co wy oglądacie, to jak to wrzucę gdzieś. Są takie jaja, naprawdę. Niesamowite przeżycia. Naprawdę, niesamowite. Coś nie do opisania. Czekam na Aliego, podłączę telefon do powerbanka, żebym mógł trochę nagrywać. No i dobra. Zobaczymy, co z nim wyjdzie. Z Egipcjaninem. <laughs> Ale jaja. To takie taksówki. Jak w Nowym Jorku normalnie. Bez jaj.